Siemanko, z tej strony Mular939 i zapraszam was do oglądania mojego kolejnego filmiku ze Slender The Arrival. Jesteśmy w tym miejscu, co skończyliśmy. Wtedy co Kenan był, skończyliśmy te generatory. Trochę się męczyłem, ale teraz będzie jeszcze też trudny etap. Chyba. To już są końcowe etapy, jeszcze tylko ten i jeszcze jeden. Został etap do przejścia gry. Jesteśmy blisko ku końcowi. Pewnie dolecimy sobie dalej. Nie wiem, czy ja mam tutaj, czy gdzie indziej. Ale no pójdziemy tutaj. Jakiś fajne są ogólnie widoki. Znaczy na, jak mówiłem już przy mojej grafice to nie jest, przy mojej rozdzielczości to nie za ładnie wygląda, ale i tak mi się podoba. Fajnie to wygląda. Znaczy to nie jest żaden Battlefield 4 ani... No nie no, Far Cry 3 ma ładną grafikę, ani Far Cry 3, ale nawet spoko to wygląda. Fajnie zrobione. No i myślę, że tutaj dobrze idziemy. Nie wiem, kiedy te napisy znikną. O, prezentuje coś tam. Ale ta latarka jest mocna. Dobra, idziemy dalej. No. Tutaj trzeba? O nie, to będzie ten. Będzie to. Będzie Katie nam zostawiać jakieś głupie notatki. Będzie chyba loading, czy nie? O nie. Się ciemno zrobiło? Od razu. Dobra. Idziemy. No tutaj jest jakaś karteczka? Brać to. O lol. What the... O nie, o nie, o nie. O nie. O fuck, to będzie to, to będzie to. Nie, czy mam tam iść, czy... Nie, jeszcze tutaj poszperamy trochę. Zobaczyć, czy tu nie ma jakichś rzeczy. Dobra, nie ma. No to idziemy tutaj. No nie. Będzie to. Będziemy musieli sterować. A nie, to chyba będzie tylko nagranie. A nie, będziemy musieli sterować, tak. Ta misja to musimy okna wszystkie pozamykać. Więc trochę roboty mamy. Dup. Jedno.
Dobra, idziemy teraz na lewo. No, zamknij ci pieprzone drzwi zaś. Kolejne. Tutaj wszystko jest. Okej. Idziemy teraz tu szybko. Teraz tu. Dobra, uciekamy dalej. Uciekamy dalej. Tam coś jeszcze było. G, G, G. Dobra, zamkniemy najpierw te drzwi. No, pedały, zamknijcie się. Dobra, zamknęły się pedały. Otwórzcie się pedały. Dobra, jeszcze tylko dwie rzeczy musimy zamknąć. Te drzwi, szybciutko. Bo Slenderman tutaj przyjdzie. Jeszcze tylko jedne. No i co? O fuck. Nyga, nyga, bitch. What the fuck? Oh my god! O mój Boże! Ja, kurwa, kurde, jaki orgazm. O Boże. Ale się przestraszyłem. Dobra. Dawno od jakiegoś czasu się tak, no nie przestraszyłem, no bo to jest... Kurde, wyskakuje mi na mordę, no i co ja mam powiedzieć? Lol, kamera, tak? Ja muszę to jeszcze szybko te gówna pozamykać. No. Szybko, cyk. Tutaj lecimy dalej. Ja tutaj nic nie ma. Teraz tutaj. Nie ma. Lecimy dalej. Tutaj teraz szybko, akcja, akcja. Zamykamy to. Zamykamy to. Już mamy 3. Tutaj właśnie byliśmy, przed chwilą nas ten gówniak zastraszył. Idziemy dalej szybko, w dół. Zamykamy te drzwi wejściowe. Oh my god. Dawno, mówię wam, dawno się tak nie przestraszyłem w żadnej grze, a grałem, mówię wam, tyle strasznych gier. No ale to jest też, to jest screamer taki wyskakuje na mordę i mam się bać, tak? No ale dobrze to jest zrobione, wam się powiem. Oh my god! Co ten pedał robi? Czy on mnie... On mnie chce zgwałcić? Nie gwałć mnie. Musimy tu wejść. Zamknij. O, fuck! Co się stało? Co się stało? Zbagowało się coś, chyba to przeszłem.
O lol! Przeszłem to, przeszłem to. Ja widzicie, jaki dobry jestem? Przegrałem, ale przeszłem. No cóż, trudno. Lecimy dalej. Na tym filmie może już przejdziemy całą grę, bo to tak bez zbędnych problemów. Było tam taki strach lekki, ale tak chwilowy. Gdzie mam teraz iść? Gdzie ja mam teraz iść? Mi powiedzcie. Tu? Nie. To jest jakiś rów mariański. Dobra. Aha, tutaj do góry. Stoi mi przed mordą góra. Nie wiem, gdzie iść. Dobra, ale przeszliśmy ten etap. A czy jeszcze chyba nie, no bo tylko zamknęliśmy te okna i drzwi. A tu będzie chyba koniec właśnie tego. Jakaś ta karteczka. Aha. Dobra, już mamy malutko baterii. Więc będzie już koniec gry. No chodzi o to, że ta bateria ma jakby mało tej energii. Ja po każdym etapie gry odejmuję nam ileś stanu tej baterii. Teraz będzie zabawa trochę tutaj, w tej jaskini. Czy tam w czymś, nie wiem, kurde. <laughs> Nie wiem, napiszcie mi, czy chcecie, żebym czytał jakimś dziwnym akcentem te notatki w ogóle, czy po prostu sam sobie czytał, albo nie wiem. No napiszcie. To jakieś gówno chińskimi napisami. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy chiński, może jest po angielsku, ale tak pobazgrolone, jakby kurde pisał mój kolega. Nie będę zdradzać imienia ani nazwiska. Co to? Oh my god. Oh my god. To jest to. Koniec gry to jest. To jest chyba ten ostatni etap. Tak, musimy chyba tam gdzieś dojść. Dojść. Nie. I... O nie, coś tam było. Coś tam było, ale nic nie widziałem. Musimy tam gdzieś do góry iść. Nie, przestań mnie palić. Nie wiem, co mnie pali. Musimy tu iść, ale najgorzej jak tutaj nam się... Dobra, nie. Jest dobrze, jest dobrze. Fuck! To gówno zaraz złapię. Jesteśmy już, tu jest... Nie, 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 nie patrz mnie. Nie patrz mnie! Tutaj mamy iść. Nie! Gówno. Czekamy. Nie, nie, nie tędy. O, fuck! Can bitchin. Fucking bitchin. Tutaj mamy iść. Tutaj, właśnie tu. On nas już nie złapie, on nas już nie złapie. No co mamy tu zrobić? Coś nas zamknęło tu. O fuck. Nyga, nyga.
Co tutaj ma być? Co tu ma być? Co to ma być? Gdzie my jesteśmy? What the fuck? Co to jest? Oh my god. Kurde, idę do przed siebie, nie? Kurde, moja latarka coś nie żyje, umarła, kurde, nie wiem. Nie ma jej po prostu. Nie, jakieś screamery na mordę, co to jest, kurde? Nie. Oj Boże, co? Jakiś koleś. Co? Kamera.
Kate, please.
Co to gada? Słyszycie to? Co się dzieje?
Kate!
Co się dzieje?
I'm so sorry. Forgive me. I'm so sorry.
To jakby wygraliśmy, ale przegraliśmy. Co się tu dzieje? LOL. Nie mam latarki, nic. Kamery też nie. Znaczy wyłączyłem ją. Co? Co się stało? Nie mogę wyjść. Gdzie, co to jest? G, strasz... Co się stało? A, czyli koniec gry. A więc mi się gra bardzo podobała. Było trochę kiślu, strachu i ogólnie spoko. To jest, miało być 6 odcinków na każdy etap, ale jakoś ten zbagował się i szybko go przeszliśmy. Tu już są deweloperzy i wszyscy, znaczy producenci, nieco ja gadam, deweloperzy. Dziękujemy ci za przejście gry. Dobra, to już będzie koniec tej serii. Za niedługo z horrorków, zgapiam trochę, z horrorków będzie Outlast. A ja się chyba z wami żegnam, tak, żegnam się z wami, a więc komentujcie, subskrybujcie, napiszcie, czy seria wam się podobała, czy chcecie więcej takich filmików. A więc do zobaczenia, cześć!